Czy wiesz, że twoje ciało codziennie pracuje dla ciebie? Filtruje, oczyszcza, regeneruje. Ale gdy nagromadzi się za dużo toksyn z jedzenia, stresu, środowiska, to wszystko zaczyna zwalniać. I właśnie wtedy zaczynasz się szybciej starzeć. A detoks pomoże ci to wszystko zregenerować. Zrzucasz balast, który od dawna cię obciążał, i nagle aktywujesz w swoim ciele tryb regeneracji. Zaczynasz wyglądać młodziej, bo skóra znowu jest dotleniona, napięta, pełna blasku. Masz więcej energii, bo komórki w końcu mogą działać tak, jak powinny. Kiedy usuwasz toksyny, twój wiek biologiczny zaczyna spadać. Twoje ciało dosłownie cofa czas. Nie potrzebujesz ekstremalnych diet ani drastycznych kroków. Wystarczy, że zaczniesz od kilku małych zmian. Naturalne jedzenie, więcej wody, mniej stresu, trochę ruchu. Twoje ciało chce być młode. Chce żyć długo. Chce ci służyć. Daj mu szansę. Zacznij dziś. Zrób dla siebie pierwszy krok, a zobaczysz, jak szybko odzyskasz energię, lekkość i witalność. Subskrybuj, polub i udostępnij ten film znajomym.